Jesteśmy w zespole szkół logistycznych, w pracowni zawodowej, gdzie zakupiliśmy nowy symulator jazdy lokomotywą. No i za chwilę zamierzam wszystkich zabrać do Jeleniej Góry. Jest gwizdek, to sorry, ale muszę jechać.
W Zespole Szkół Logistycznych mamy nowy symulator pojazdu trakcyjnego, który umożliwia połączenie kilku przedmiotów zawodowych, ich teorii w praktyczne działanie ucznia. Zapoznanie się z warunkami, które mogą go spotkać w czasie prowadzenia pociągu, zmiennymi warunkami i z sytuacjami niebezpiecznymi oraz sytuacjami niestandardowymi występującymi w czasie przejazdu przez daną linię kolejową.
Dzięki takiemu symulatorowi możemy swoją wiedzę przekuć na praktyczną z teoretycznej. Dzięki takiemu symulatorowi możemy przeszkolić się z wszystkich zdarzeń niespotykanych na co dzień w praktyce, sytuacji niebezpiecznych, jak zachować się, kiedy spotkamy się z taką sytuacją, obyśmy się spotykali z nimi jak najrzadziej. Po naszej szkole od razu możemy przystąpić do egzaminu na licencję maszynisty, na których również wykorzystuje się takie symulatory, jak obecnie tutaj mamy w naszej szkole.